Witajcie, witajcie, ja jestem Gryplima. to jest kolejny odcinek z Avatara, z Avatar Imperium Server, tak właściwie taką on nosi nazwę, czyli tego Hide Clouda, z którego serii, z której, nie wiem, pomysł na tą serię bardzo mi się spodobał, tak, o to mi chodziło, to chciałem powiedzieć, co mnie szczerze powiedział przecież cieszy, bo plugin bardzo mi się podoba, po ostatnim odcinku nawiązałem znaj... oj, zbugowało mi się coś, trudno. Oj. No, cóż, bukują się niestety niektóre rzeczy. Po ostatnim odcinku skontaktował się ze mną właściciel tego serwera, e, oferując w ramach podziękowań za to, że sprowadzam tutaj gracz na ten serwer, oferując mi i bodaj innym czterem osobom rangę Elementala, czyli to jest coś w rodzaju donatora. Ta ranga to da daje to, że możemy używać wszystkich magii, tak jak robił to Avatar. Tak jak to robi to Awata, z tym, Jestem że jest... Jestem nasz... elementarzem. Jestem elementarzem. Z tym, że jest nas trochę więcej niż... E, niż jeden. Tak jak to było w... bajce, ale to mniejsza z tym, Janusz, sio. Niedobry Janusz. Nieposłuszny. I teraz tak, moi drodzy. E, pytacie mnóstwo razy Górpim, Gurpim, jak się dostać? Jak przyjmij do Gildi? Jak się dostać do, do Gildi? Do Kiedy będzie rekrutacja i taki tam pierdoły? Kiedy awatar! Więc w tym momencie ja e, mówię wam, odpowiadam wam na to pytanie następująco Na TSie, który jest podany w opisie jest to ts.pokerblock.pl Janusz, ty zły, niedobry sio ćwe Ja, ja no, no, no przeszkadza, no niedobry Janusz, no na tym TSie w e, strefie YouTube parkurze. pod moim kanałem e, pod kanałem Gryppling będzie kanał o nazwie Rekrutacja do gili, coś takiego. Jeżeli nie będzie dało się tam wejść bez hasła, to będzie hasło, coś na zasadzie, pewnie 1, 2, 3, spasja, czy nie wiem, co, coś w tym guście. Hasło w każdym razie e, podam, żeby. Albo damy hasło, tak, damy hasło, hasło niech będzie. No. E, hasło niech będzie rekrutacja. O, tak, tak, takie będzie hasło na ten kanał, żeby o, to dobre. E, niepowołane osoby nie mogły też wejść, bo to jest jednakowoż taki ochr ochrona antydebilowa. Ym... <grym> Anty Ochrona antydebilowa, to, to jesteś ty, bo możesz bana i, i To skończy. też fakt, to też fakt. Eee, I teraz pytanie: jak będzie odbywała się rekrutacja? Na jakiej zasadzie? Po pierwsze, na tej arence, którą e, sklejmował nam Hayden Cloud, czyli właśnie ten właściciel w porozumieniu z nami, dla, dla nas, Polaków, specjalnie zrobił taką arenę. Właściwie Janusz e, Ola wybudował tą arenę, ale Hayden Cloud ją skopiował, tak żeby można było tutaj walczyć. Jest tutaj normalny warp, warp Pol Arena. Warp Także na tej alence będziemy e, prowadzić rekrutację, pierwszy etap rekrutacji będzie polegał na tym, że Osobki które, pretendenci do e, bycia w naszej gildii będą musieli zawalczyć ze mną e, Z Januszem Olą, bądź AI na serwerze podłoga podłoga, AI jak kto woli y, Będą musiały zawalczyć z jedną Z jednym z nas I jeżeli wygra ma bardzo duże szanse na dostanie się do gildii. Jeżeli nie wygra, nie znaczy, że jego szanse dostania się do gildii są od razu przekreślone momentalnie. To będzie tylko i wyłącznie pierwszy etap. Drugi etap będzie polegał na jakimś tam nazwijmy to quiziku. Taki mały quiz. Mm... Mhm. <laughs> taki mały quiz, um, który. Po prostu będziemy zadawali wam pytania, żeby zobaczyć, czy się nadajecie. Taki, taki krótki. Teścik myślę, Taka, tak mniej więcej w ten sposób no, będzie wyglądała rekrutacja. Czego będą dotyczyły pytania? Jeszcze właściwie sam nie wiem. Ale pytanka jakieś na pewno będą. Musimy sprawdzić, czy po prostu. Czy jesteście w miarę ogarnięci, czy się nadajecie i takie tam pierdoły? Więc moi drodzy, tak będzie wyglądała rekrutacja. Obiecałem robić też poradniki. Z tej serii, poradniki, jak bendować wszystkie magie, jak posługiwać się wszystkimi magiami. Także pod kom w komentarzach pod tym odcinkiem możecie pisać, jaką magię chcielibyście zobaczyć, jak się jej używa. Przedstawię po kolei wszystkie skill, wszystkie komendy, które będą potrzebne. <tłukasz> Tworzą frakcję pozdrowi, ty, żeby tylko być na odcinku. To dobre, ciekawe. Śmiesznie, śmiesznie. Nie powiem. Mm, także. Tyle fejmu Tyle fejmu. Także piszcie w komentarzach, tak jak powiedziałem, jaką magię chcielibyście zobaczyć, poradnik, do jakiej magii chcielibyście zobaczyć w najbliższym odcinku. Ja się do tego Dla dostosuję. Fajną. Fajną, no na pewno fajną. Oczywiście nadmienię magie są tak. Powietrze, ziemia, woda, ogień. Te cztery i ewentualnie chi, ale chi zostawimy I sobie chi. na koniec. Mm, myślę, że czyli zostawimy sobie na koniec, bo jeszcze ja będę musiał co nie, co po niektóre skile z, z tego też ogarnąć. Myślę, że w następnych odcinkach będziemy też pokazywali jakieś walki, coś w tym guści, czy może będziemy pokazywali w rekrutację, <laughs> znaczy poziom rekrutacji walk, pozi walki rekrut rekrutacyjne. To będzie dosyć spoko. W najbliższych odcinkach te po też pokażemy jak e, budujemy naszą bazę, czy jak szukamy miejsca na bazę. To moim zdaniem też będzie dosyć spoko. Jest tutaj jeden mały taki błąd propos tej areny. Konkretnie jest tutaj warp, gdzie wszyscy mogą się tepać: osobki, które są z Polski, jak i osobki, które nie są z Polski, a są mendami, zwykłymi mendami, Tak jak trafił, to się. Jak się ten typ jak nazywał, zambi coś tam, tak? Mm, no? Także są tutaj ludzie różni. O, zabijałem go wczoraj. Uważaj, on ma ataki chi. Będzie chciał cię pewnie bić. Eee, no już się biję. Czekaj, ja go tutaj zamrożę. Kurde, oj. <laughs> nie pykło. <laughs> nie pykło, i zaraz będzie chciał mi pewnie zablokować używanie chi. Fajnie, że się TomZiff przez ciebie zamroziłem. No ale to mniejsza z tym. Mm, nie, ja nic nie będę musiał, będę musiał pogadać z właścicielem, żeby usunął Warpa tutaj. I ewentualnie e, osłupki takie jak ja czy Janusz będziemy tepali was w, na tą arenkę na czas rekrutacji. Ewentualnie będziecie mieli dozwolonego sethoma tutaj. To jest też taka spoko opcja, bo no tepanie się tutaj wszystkich graczy, takich na przykład elementali czy takich ment, które stąd nie będą chciały wyjść, będzie dosyć uciążliwą sprawą. Mm, także moi drodzy, nie wiem, to chyba na tyle, nie? Chciałem do Ciebie powiedzieć, Borsuk, Jezus Maria, sorry no Tomziff tak. nie chciałem aż tak Cię skrzywdzić. Nie, <noise> nie, nie sub mi nieświetlenia. <noise> Czekaj, ja to tego typka obiję. A, nie zadziałał mi fileshot, co niefajnie. Dobra, ale zamroziłem go przynajmniej na chwilę. Mm, także, no cóż, jeszcze będę musiał ogarnąć... To ja i tak przy okazji, przy okazji pokażę komendę, bo chcę je w Polarena i... No to ty... Przy okazji tam u siebie pokazuje na odcinku jak się wpisuje w Polar Tak jak słyszycie, polarena. Polarena tak Ale ja to... na początku myślałem chyba tak samo jak grypim, że to jest jakaś parne coś. Że to jest co? Że coś z polarnym związane, że zimowe czy coś w... <grym> na początku tak myślałem, bo no, to jest jednakowoż, to nie jest jednak polski serwer, więc no, nie spodziewałem się czegoś no. takiego. A tu Hayden no, sprawił taką bardzo przyjemną e, niespodziankę. <grym> Naprawdę, bardzo miło z jego strony i szczerze powiedziawszy, mimo tego, że ten serwer polski nie jest, proponowaliście, żebym się przyniósł na jakiś serwer Gościu, typie, kurde, zostaw mnie! Co ja ci zrobiłem? Proponowaliście, żebym przeszedł na jakiś inne polskie serwer, najlepiej non premium. Na ten moment nie będę się chyba ruszał stąd, bo jest tutaj naprawdę spoko klimacik. I. Właściciel chce się z nami kontaktować, chce nam jakoś udogadniać grę na tym serwerze. Także jak najbardziej na tym jest spoko, jak mnie za chwilę zabije, bardzo fajnie, tylko, szk tylko szkoda, że ja się z nim nie biję, tylko uciekam. Ale to mniejsze z tym. Hit control. A typku! <laughs> Tego się nie spodziewałeś, życie! Że, że rozmrożę tą kulkę. <laughs> Dobra, nieważne. Także moi drodzy, jeszcze raz powtarzam: rekrutacja odbywa się na naszym Teamspeaku pokeblokowym, jeżeli chcecie się dostać, wchodźcie na kanał eee, Rekrutacja do gildii Przod Riders, czy Rekrutacja do gildii Avatar Imperium, coś takiego, będzie mniej więcej nazywał się kanał Hasło do tego kanału będzie tak. Brzmiało jeszcze jedno, Rekrutacja żeby nie było to jest, no, Jeszcze jedno, żeby nie było spamu pod komentarzami mikrofonu nie musicie posiadać Tak, mikrofon nie jest potrzebny, chodzi o to, żeby, żebyśmy po prostu, test, mieli... Żebyśmy mogli się z wami jakoś łatwo porozumiewać Tak, tak No świetnie, sparaliżował mnie Spardziewał mi magię, w tym momencie mnie zabija. No dobra, niech mnie zabija, pieprzyć go. No. Trudno. To i tak jest tylko... informacyjne... Tak, to i tak jest tylko informacyjne, tu się z nim nie będę tłukł, nie wiadomo jak. Aha, i jeszcze jedna, jeszcze jedna taka mała sprawa. Nie mam pomysłu na, na deskrypcję, tak jak widzicie, naszej gildi, także możecie pisać... Um, ...deskrypcję, do, opis naszej gildi, jaki... Możecie zaproponować w komentarzach, tak samo jak i jaką magię chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Poradnikowym odcinku, bo to, że odcinek następny... To, że odcinek poradnikowy będzie, to nie znaczy, że będzie on następnym odcinkiem. Tego... To nie jest pewne. No, sporo no tych tak. główek, nie? W naszej o, Coś piszą. Gryplim podczas nagrania zabił... Będę miał... Aha, okej. Okay. No, nieważne. Eee, także tak, moi drodzy, to w takim wypadku byłoby chyba na tyle. Bo no mówię, to przede wszystkim był taki informacyjny odcinek, bo strasznie, strasznie mnie, ale to koszmarnie mnie maltretowaliście za to jak dostać się do gilli. Pytaniami jak dostać się do gilli. Tak, to było fajne, wchodził się od razu wszyscy. To PINDODA to Gildy, Courplake! jak za tej do kurpim, jak dosadcie to Gilli, golpim, kurpim, kurpim! Kiedy odcinek? No tak to wyglądało mniej więcej Oczywiście nie mówię, że jest to coś złego, że Wam się ta seria podoba, ale. Chill! Chill out man! Chill! Spokojnie Będ Będą odcinki, będą, na pewno będą. Także o, moi drodzy. Nie tyle czasu, żeby wszystko dzień nagrać. Tak, dokładnie. Także moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w jakimś następnym materialnym. No i co, na razie, cześć! No, cześć!